Radni pochylili się nad planem zagospodarowania przestrzennego terenu na szczecińskim Osowie. Chodzi o budowę marketu Netto przy ulicy Obłoków. Mieszkańcy chcą, by market powstał 6 metrów dalej niż to zakładano. Wszystko po to, by w planie zawarto 10-metrowy pas odległości od domów. Radni apelowali do prezydenta Piotra Krzystka, by był mediatorem pomiędzy inwestorem a mieszkańcami. Kolejną sprawą na sesji Rady Miasta były opłaty za śmieci oraz za ścieki i wodę. Opłaty za śmieci zostaną obniżone. Mieszkańcy domów jednorodzinnych, którzy segregują śmieci, zapłacą o 7 zł mniej. Mieszkańcy bloków i kamienic zapłacą po zmianach stawek 4 zł, gdy segregują śmieci i 5 zł, gdy nie segregują odpadów. Opłaty za ścieki i wodę zostały zamrożone, czyli od przyszłego roku nie będzie podwyżki. Za metr sześcienny nadal płacimy 10 zł 78 groszy. Radni głosowali też nad inicjatywą radnego PO Arkadiusza Marchewki, a chodzi o ulicę Tadeusza Mazowieckiego. Wszyscy radni zagłosowali za. Wybrano ulicę pomiędzy budowanym Centrum Dialogu Przełomów a kościołem Świętego Piotra i Pawła. Wciąż nie ma porozumienia pomiędzy miastem a kurią szczecińsko-kamieńską, co ma powstać na terenach byłego szpitala miejskiego przy Alei Wyzwolenia. Prezydent Piotr Krzystek chciałby najpierw powstał dom opieki dla seniorów, a dla kurii priorytetem jest powstanie domu dla osób psychicznie chorych. Nad budżetem miasta radni będą debatować jutro na drugiej części sesji Rady Miasta.